Hejka, hejka ludzie, to znowu ja, Janusz. Ja jestem Janusz, wreszcie mnie widzicie, mam nadzieję, że teraz się wszystko dobrze nagrywa, mam przynajmniej taką nadzieję. Bo Mati wtedy popsuł kamerę, popsuł kamerę, musiałem oddać ją do naprawy i już jestem, to ja Janusz. Jak widzicie, mam tutaj plasterek. A wiecie dlaczego? Uciekałem z piwnicy, uciekałem z piwnicy i Mati zahaczył mnie sierpem. Sierpem, rozumiecie? Mógł przeciąć mi twarz. On się w ogóle nie interesuje mną, ale nieważne. W każdym razie yy, G dwa A wraz z nim, ja zmuszony zostałem do tego, G dwa A wraz z nim organizuje giveaway i założę się, że nie dacie rady wejść tam w link i, i nie dacie rady wziąć udziału w tym wszystkim. Nie dacie rady, bo widzowie Matiego są słabi. Jakbym Janusz miał kanał, to by wszyscy pewnie kliknęli, ale widzowie Matiego tam... Dobra, nieważne. Wracając do gry, Totally Accurate Battle Simulator, ogólnie Mati, jaki to jest le, lem, lemur, lemur. Był nowy update, nie? I jest nowa Japonia. Tak wygląda. I jest też nowa Dania. Tak wygląda, bo ma śnieg. Nie, nie, jest Sahara nowa. No i Sahara też jest nowa i on tego nie pokazał. Dlatego dzisiaj z tej okazji zagramy sobie w Danii. Albo nie, Go Japonia. Go Japonia, bo ma fajny mostek. Zagramy sobie w Japonii razem z Januszem kropka P L. No mogę w sumie dodawać P L na końcu, bo to brzmi tak fajnie, nie? No i dobra, prosiliście go o zrobienie takich fajnych walk typ, typu Dark Peasant kontra cała armia y, po pięć każdego z, y, powiedzmy, z, od nich. Tylko ja obawiam się, dobra, ustawię ich jakoś tak w miarę normalnie. Dobra, nie będzie pięciu. Energy Swordy na początku, Energy Sword Mastery też na początku. Ym... Zastanawia mnie jedna rzecz. A, bo ci jeszcze na początku, bo oni zaraz prądem walną na, na swoich ziomeczków. Yy, zastanawia mnie jedna rzecz, mianowicie... Jeszcze beamery. Mianowicie, słuchajcie, Gravity Dude. Czy on wciąga swoich? I don't know, ale dobra, usta- A, mają być po swojej stronie. Ustawię ich tutaj, Projectile Shieldy też sobie powiedzmy ustawię gdzieś tu. I zobaczymy. No, co prawda oni kosztują mniej, więc wątpię, żeby wygrali, ale ustawię więcej beamerów, sobie tutaj ich tak ustawię, o. Teraz jest już ich więcej. Więc pierwsza walka Janusza, kamera dobrze nagrywa, widzę, że się nagrywa i do boju. Już to mówiłem w poprzednim odcinku, ale ja jako Janusz, ja nie noszę okularów, bo mam dużo lepszy wzrok. Aha, czyli... Czyli ty, on ma szansę przegrać nawet, powiem wam szczerze. Zobaczcie. Bo te lasery, podwójne lasery go cisną. Zobaczcie, podwójne laserowe uderzenie go ciśnie trochę, jak on ich przyciąga. Zobaczcie. Bzd, bzd, bzd.
Ty, on jest już pewnie na low, on już pewnie płacze trochę tak w serduszku. Czy te beamery strzelają tak, z tak daleka? Wow, daleki zasięg mają. Majo, majo, od krów co je dajo. Dobra. Tutaj jakieś lekkie dipsiki wchodzą na niego. Jakieś takie leciutkie. No okej, i zostali sami beamerzy. Zobaczymy, czy on sobie poradzi z nimi. No dobra, już kilku nie żyje. Zostało pięciu. Dawać! A nie, tam jeszcze coś w niego strzela. Się... Aha. A ty co? Strajkujesz, śmieciu? Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Ja cię kręcę. Strzelać! No, jednak nie. Jednak on był zbyt mocny. Ty ktoś jeszcze żyje? Jak dostał w drzewo? Kto jeszcze żyje? Gdzie ty lecisz? On jeszcze żyje? Tak? Według ciebie? Masakra! Masakra! Niewiarygodne. Rozklikał wszystkich. No ale dobra. Nie, nie podoba mi się Japonia. Pójdźmy do Danii, bo tam jest za duży pierdolnik jednak. Ja bym chciał jak najwięcej potestować tych wszystkich, te wszystkie jednostki. No i dobra, sprawdzimy sobie yy, właśnie Beamera, powiedzmy tak, tylu Beamerów. Ile to tam jest? Damy sobie pięć tysięcy, żeby było. Albo nie, tak więcej, żeby można było poszaleć. Dobra, damy sobie. Oni w siebie nie strzelą, bo są kolegami z przedszkola i żaden nie będzie chciał strzelić w siebie. Znaczy w kolegę drugiego. Dobra, trzydzieści tysięcy i zawalczymy przeciwko dziesięciu M szesnaście. I zobaczymy. Oj, teraz troszkę za dużo. O. Myślę, że oni nie będą mieli M szesnaście szans, bo nie zdążą nawet podejść. Myślę, że nawet nie zdążą oddać strzału. trzy, dwa, jeden! Przygotować się! No właśnie. Tak też, tak też żem czuł. Ale dobra. Z tej okazji, jeżeli oni są tacy broken O P, ustawimy M szesnaście tutaj. Teraz chyba troszkę za dużo. A tam co za dużo się nie znasz. No teraz może troszkę za dużo jednak. <laughs> Nie, bo oni strzelają zbyt szybko i na zbyt daleki zasięg. Więc ustawimy ich trzydziestu, dobrze. Ale pyk. Troszkę dalej. Przygotować się do strzału. Drużyno. trzy, dwa, jeden. Oddać strzał. No i zobaczcie. Myślę, że... Myślę, myślę, że M szesnaście przegrałoby nawet, gdy byłoby ich więcej.
Patrzcie, co uważam. Czy to jest zbyt hardkorowa teoria? dziewięćdziesiąt na sześćdziesiąt. Ale oni są dalej. Dobra. Janusz sprawdzi to dla was. Dawać. Przygotować się. Przygotować się, drużyno. trzy, dwa, jeden. Patrzcie, jakich to zmiotło z powierzchni kurwa ziemi. Zmiotło ich! I to jeszcze jak? Ta, taki jesteś bimer kozak? To co powiesz na tyle? M szesnaście. Kurde. dwieście pięćdziesiąt. Zobaczymy. Czy taki jest kozaczek. Lagi. Dobra. Przygotować się do strzału. Biegnie cała ekipa. Musicie się... Nie wiem, no o. No i poszły. Poszła pierwsza salwa. I zginęło pewnie z pięćdziesięciu. Następna salwa. Patrzcie, oni się robią czarni automatycznie. Zobaczymy, jak to wygląda w szeregach drużyny M szesnaście. No jak to wygląda? Nijak, bo oni umierają w ułamku sekundy. Te pie... Ja cię kręcę. Bimery są kurwa broken. Tylko musicie zabić jeszcze tego, co do was strzela, bo on was wyrżnie. Troszkę. Halo. Zabijcie tego. No zabijcie tego, bo do was strzela. No ale za... No. <laughs> Ale dostał na pyrę. Ilu ich tam zostało? Beamer broken as fuck. No nieźle, ludzie. Powiem wam tak, że ja jako Janusz się tego nie spodziewałem. Myślę, że na Beamerów... Zobaczcie, jeżeli ustawilibyśmy Beamerów też tak jak wtedy, powiedzmy sześćdziesięciu. Yy, pyk. To oni przegraliby, przegraliby, przegraliby z taką samą ilością wikingów. W sensie, yy, tak jakby stali blisko. Może nie z taką samą, ale z ilością taką, o, powiedzmy sto. Wiecie, czemu tak uważam? To może być gówno prawda jeszcze. Ale uważam tak dlatego, że oni są w chuj szybcy. I oni zdążą oddać strzał tylko raz, zanim oni podejdą. Oddali tylko raz, miałem rację. <laughs> Więcej kurwa nie potrzebowali. Dobra! Nie podoba mi się to. Do boju wikingowie, musicie się przedrzeć przez ich tę gówno obronę. Jeszcze bliżej staniecie, może zdążycie wtedy. Jeżeli znów wystarczy im jeden strzał na zabicie ich, to ja wtedy powiem wam tajemnicę.
Ale to jest bardzo tajna tajemnica, więc nie możecie jej znać. Dobra, więc wam jednak jej nie powiem. Okej, do boju, do boju, wikingowie. Nie wierzę, żeby was mieli zabić na jednego strzału was wszystkich. Jest was zbyt dużo. Wtedy było was siedemdziesięciu, teraz was jest dwieście pięćdziesiąt. Do boju! Ja pierdolę, przeżyło pięciu. Dawaj mu z bani. Chpsz. Zabił dwóch. A czy to jest samobójca? Czy on automatycznie sam umarł? Chpsz. Czy wsta- wstał? Nie, wstał, on żyje. Dawać! Czas siać postrach w szeregach wroga. Nieważne, nie było tematu. Bimery są tak kurwa mocne. Ale zobaczymy, co na to powiedzą muszkieterowie. Ojeju. Muszkieterzy. No, tam ci te ziomki z muszkietami. Zobaczymy, co oni na to powiedzą. Pyk. No, ustawiać się tutaj w szeregu pistki. Damy was, powiedzmy, stu pięćdziesięciu. Tylko proszę, nie strzelajcie do siebie. Dobrze? Bądźcie koleżeńscy. Dobra, będzie sto pięćdziesiąt osiem. Przygotować się do strzału artylerią napoleońską do boju trzy. dwa jeden, już poszły strzały. Ale gdzieś koledzy nasi zniknęli. Andrzej, gdzie? Gdzie jesteś? Przed chwilą jeszcze stałeś obok mnie. Pomacham sobie główką na lewo i prawo, to będzie dobrze. To jest kurwa najbardziej broken jednostka na daleki dystans, jaka istnieje. A wiecie, co bym chciał jeszcze sprawdzić? Jeszcze bym sprawdził, chciał, chciał, chciałbym sprawdzić jeszcze jedną rzecz a propos beamerów. Ustawimy ich sobie tak powiedzmy no z pięćdziesięciu jak było. A chuj. sześćdziesięciu. Niech stracę. Gdzie tutaj? Będziesz tutaj generałem takim. Okej. I sprawdźmy, co na to powiedzą trzej Dark Pizanci. Czy oni też przegrają? Ale oni są bardzo szybcy ogólnie. No strzelać! Się przygotowywali do tego jak pies do jeża. Co to ma znaczyć? Oni są zbyt szybcy, tak? To damy sobie dwóch. I z dalszej odległości. No, macie strzelić. Przygotować się. Do strzału. Strzał! No strzelać mówię! No i pozabijaliście sami, sami swoich kolegów. Ale nie, nie, no poniosło mnie. Oni są zbyt szybcy. Jakby byli wolniejsi, to może, ale jednak okazuje się, że yy, ekipa yy, z neonowych wariatów beamerów jest zbyt wolna. Zbyt wolno oddaje strzały. I dobra. Co bym jeszcze mógł tutaj sprawdzić?
Ustawkę Energy Sword Masterów, czyli dużo Darth Mauli. Powiedzmy, byłoby ich stu. To jest taka wojna o Gwiazdę Śmierci. X kurwa D. I oni podczas tej wojny o Gwiazdę Śmierci walczą z ninjami. Tak, jest dwudziestu ninja. Jest również... Taką zrobimy sobie jakąś armię. Jest iluś tych. Musi być też tutaj kapatapulta. Tutaj dwie. Tutaj będzie jedna chwacza. Tutaj będą footmany jeszcze. O Boże, zrobimy taką epicką walkę. Epicko będzie Grecja. Tutaj będzie jeszcze balista, balista. Ym, kilku będzie żołnierzy strzelających, proszę państwa, z muszkietów. Będzie tutaj, e, tutaj będzie na takim wypiździewie stało, będą stały trzy armatki. Również możemy się spodziewać tutaj dwóch strzelców wyborowych albo jednego M szesnaście. Również, co ciekawe, będą tutaj wielcy wikingowie, którzy chcą odzyskać swoją Danię z powrotem. Będzie też kilku strzelających miotaczy dzid. Oni kosztują osiemdziesiąt. Ja wydałem na to dwadzieścia pięć tysięcy. Do boju! No, świetna chwacza. Nie trafiła nikogo. Jesteś useless, chwaczo. Zobaczymy, czy sobie poradzą. Ty, tam chyba ze dwóch nie żyje dopiero. To będzie chyba gwałt. To oj, to chyba będzie gwałt. I think it's a gwałt. Excuse me, it's a gwałt? Or no? I think so. To był gwałt. To był gwałt. Dobrze. Yy, dlatego to było useless, ale już jakby ustawić w drugim szeregu troszkę tych ziomeczków, jakby usprawnić troszkę yy, ogólnie tą ekipę całą. Damy tutaj sobie jeszcze więcej strzelających wariacików. Tylko nie strzelcie do swoich. Yy, I może damy sobie tutaj tak, o, powiedzmy pięciu superbokserów, żeby napierdzielali szeregi przeciwników. Oboju! Drużyno, jak tam bokserzy sobie radzą? Czyżby bokserzy już umarli? Patrzcie, co tu się od Janie y, dzieje. Tu się dzieją dziwne rzeczy. Dzieją się bardzo dziwne rzeczy, no klepać ich po mordach! Oni umarli z prędkością św- O, ale dostali tymi kulami, ale to ich nie, prze... nie, nie zwolniło nawet na momencik. Gdzie są wszyscy? Gdzie są wszyscy, ja się pytam.
To mi się nie podoba. Wszyscy gdzieś zaginęli. Ale czy poradzicie sobie z taką samą ilością? Albo nawet kurwa większą? Ninja Masterów. Tutaj najwięksi mistrzowie wszechświata, jeżeli chodzi o rzucanie shurikenów, zebrali się. Jest ich dwustu. Dwustu mistrzów świata. <laughs> Ze wszystkich kontynentów. Oni się zebrali, żeby rzucać w nich shurikenami. Ciup, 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 ciup. Kurwa deszcz, kruki, spadające shurikeny. To jest apokalipsa zombie. Prawie, to jest apokalipsa shurikenów. Zobaczymy, no myślę, że mogą sobie poradzić. Przyspieszę trochę czas. Są lagi, ale trudno. Czas mimo wszystko został przyspieszony. Oni już się wdarli w szeregi. Wdarli się w główne szeregi. Mayday, mayday, nie chcą umierać. Mają dużo shurikenów w ciele, ale nie chcą umierać. Co ja mam robić teraz? To był rap. Na łazarskim rejonie nie jest kolorowo. Jezu, jakie dźwięki wydajesz. O, umarł. I ta muzyka. Zostało może dwóch ninja masterów. Dostałem. Uciekaj. Jędrek, uciekaj. Oła, odcięli mi rękę. O, o, druga ręka. O, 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 jeszcze żyję, bo nie trafiają. O, dostałem. O. Umarł. Umarł, a ja się troszkę zgarbiłem. Powinienem siedzieć w ten sposób. Powinienem siedzieć w ten sposób, ale yy, my bad. No trudno, to nie działa. A może, może zróbmy po prostu niesamowitą walkę. Ale zobaczcie, tutaj będzie taki ładny rządek, a tutaj nie. Tutaj jest taki rozpierdziel, a tutaj jest ładny rządek. Ciekawe, czy wygra rządek, czy rozpierdziel. Dobra, stu na stu. To jest, są Jedi z podwójnymi mieczami. Oj, by, byście mieli przewagę. Ale wy jesteście na górze, nie możecie być na górze. Jedi z podwójnymi mieczami kontra Sithowie. I wbiegną na siebie! W idealnym, równym rządku. Iskry przechodzą tutaj. F dwanaście, nic nie widać na tym screenie, ale trudno. Wbijać w nich! Niebiescy Jedi do boju! Jaka masakracja! Ja bym jak wrzucił tam, nie wiem, pomarańcze, to by mi sok zrobili. Tyle tych ostrzy tutaj się kręci. Dawać Jedi! Jedi! Wszyscy teraz piszą w komentarzach Jedi, bo mają wygrać. Janusz do boju! Jedi chyba wygra. Jeszcze tutaj ustawka jedna się szykuje, tutaj i tutaj. Dawać Jedi! Myślę, że jesteście w stanie to wygrać. Ten jeden jak tutaj pomacha se mieczykiem. Dobra, elo, Jedi wygrają. Super, zostało trzech Jedi. Yy, pięciu albo sześciu. No i dobra, tak się właśnie wszystko okazało w tym odcinku. Kto wygrał, kto jest lepszy. Ja jestem trochę głodny. Muszę wykorzystać fakt, że Matiego nie ma. Yy, że jest spisywany przez policję za ten atak, na, atak sierpem na mnie. Ale no trudno.
Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę, komentarze, subskrybera zostawcie i trzymajcie się na razka, hej pompa, żółw.